Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry The Sting. Mm, następnym naszym celem będzie mauzoleum. I teraz ja mniej więcej przeczytam wam, o co chodzi. E, więc tak, mauzoleum to jeden z najwspanialszych i najstraszniejszych budynków w mieście. Plotka głosi, że miejsce to bywa nawiedzane przez duchy i upiory. Ale to nie odstraszy profesjonalnego włamywacza, prawda? Prawda? Cel: zebrać łup wart około pięć tysięcy pięćdziesiąt jeden B S-ów albo pięć I B S-ów. Nigdy tego nie wiem. Dobra. I teraz y, tutaj będzie cięcie, a ja sobie szybko, jakby nie zważając na nic, y, zrobię tą misję, popatrzeć, co gdzie mam wziąć i, i, i zaraz wracam. Mm, już wracam, już zrobiłam sobie tą próbną misję i <laughs> to będzie po prostu najbardziej popieprzona misja ever. I dałam im, w sumie tylko Matt potrzebuje coś, tam praktycznie nie ma nic do otwierania. I dałam jemu tylko świder, klaunowi też dałam, a klauna wzięłam dlatego, ponieważ potrzebuję kogoś tylko do trzymania dźwigni, a y, on bierze tylko siedemnaście procent łupu, tak więc hulaj dusza piekła nie ma. I co jest teraz śmieszne? Ten strażnik idzie prosto na nas, to znaczy w tą stronę. I musimy y, szybko uciec. Y, faktycznie to mauzoleum jakieś nawiedzone, próbuję nagrać to już drugi raz i y, po prostu mnie wywala. Więc już mnie coś zaczyna trafiać. Może za często klikam. Tu mnie już... Nie, nie ma takiej opcji, żeby mnie zobaczył. Dobra, starczy. Tu stań. Teraz bierzemy klauna. Cofamy. Nagrywamy i on też idzie tu. Dobra, mam nadzieję, że on mnie nie widzi. Nie powinien, patrzcie. Nie powinien mnie widzieć. Przecież auto mnie zasłania. E, tak. I teraz sobie biorę mata i czekamy, aż strażnik sobie przejdzie. To jest w sumie ciekawe, że trzeba uciekać od razu, nie? Jeszcze czegoś takiego nie było. Dobra, teraz biorę wytrych. W sensie, tak, to jest wytrych, wytrych. I otwieram drzwi. W razie czego będę uciekać, bo nie wiem, czy zdążę, zanim on to przejdzie. O kurde. Powinnam zdążyć. Dobra.
Od razu kieruję się na dół. Tu nie ma strażnika. To jest ważne. Tutaj nie ma strażnika. I teraz tak, pojawiają się nam nowe mm, elementy rozgrywki. E, tutaj mamy kamerę, znaczy alarm, wydaje mi się, że to jest. A tutaj mamy dźwignię, która nam w jakimś miejscu na mapie z-, usunie jakby ten laser. Ja już wiem, że ten laser jest, no w sumie nie ma tu innej opcji. Ten laser jest tylko tu. Więc ja sobie matem już przejdę. Tam sobie niech koleś chodzi. O, dotknęłam! Fuck. Widzicie, to jest po to, żeby się ktoś rypnął. Dobra. I on niech tu stoi. Teraz wracamy. I czekamy, aż Matt to otwierał. O, dobra. Nawet jeszcze wcześniej. Dobra. Teraz sobie tym naszym klaunikiem przejdziemy. <clears throat> Przejdziemy do Mata. Żeby wszystko zdążyć. Żeby wszystko zdążyć. Cóż za kurde. Wysłowienie się. Dobra. Teraz podejdźmy tym naszym Bobem. I wchodzimy razem z nim. Idziemy razem z nim. I musimy zczaić, kiedy nacisnąć tę dźwignię, ponieważ ona y, działa kilka sekund i, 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 i gaśnie. Więc poczekamy, aż on sobie tam przejdzie. Widzicie, tu, tu mam już pracę zespołową. Tu już nie ma jakichś takich, wiecie, bum, cyk, cyk. Tutaj już trzeba działać. Dobra, on już jest na miejscu. W takim razie nim... Um, aha, nagraj. Nim naciskam dźwignię i chowam się tu. A zaraz zobaczycie, czemu się chowam. To po prostu mistrzostwo. A, w złym miejscu się chowam. Co jak co, ale w złym miejscu się chowam. Jeszcze raz. Czekajcie, kiedy... Aha, on to tu nacisnął. Czyli jeszcze raz. Naciskam i uciekam za dzyndzel. Teraz wracam do mata. Cofam troszeczkę, żeby mieć czas wejść i wyjść. Czyli zapieprzyć to.
I zdążyć wyjść. I widzicie, co się stało? Nie wiem, czy wy to e, powinniście widzieć. <laughs> Ożyły mumie. Serio, ożyły mumie, które właśnie tu idą. I po to jest ten dzyndzel tutaj. To to jeszcze pamiętam. Po to jest ten dzyndzel. Patrzcie, jakie to są mumie. To po prostu mistrzostwo. Patrzcie. Uuu. W ogóle idzie przed, przez ścianę, ale spoko. I teraz ja muszę uciekać, bo ja, ja im ukradłam w sumie coś dla nich bardzo ważnego, skoro one takie, takie są wściekłe na mnie. Zaraz sobie wyjdziemy tym klaunem. A mam nadzieję, że strażnika... Kurde, idzie. Chyba lepiej będzie mi przeczekać. Chyba lepiej będzie mi tu przeczekać. Nie, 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 mat. O. Tu przeczekamy. Tego się nie da wziąć. Już sprawdzałam. Wracam do naszego pięknego klauna. I sobie nim teraz dopiero wychodzę. I tak muszę czekać, aż tamten wyjdzie. E, więc... Ty, mumia wyszła. O, ja cię kręcę. O, o. Wiecie co, ja się schowam. Powiem wam tak, no nieźle. No nieźle. Chyba się, wiecie co, schowamy się tu za tym winklem. Coś słabo to widzę. Myślałam, że one tam zostaną, a one, one się tu kręcą, więc tylko trochę lipa. No stań tu. Teraz co te mumie zrobią? No i co, będą tak stały? A nie, stoi i wraca. Super, niech wracają. Dobra, teraz sobie już otwieramy drzwi i matem już idziemy do wozu. Przy okazji naszym klaunem robimy to samo.
No nie zwracasz na siebie uwagi. Masz taki fajny strój, że nikt na ciebie nigdy nie zwróci uwagi. Tu. Matt też jest w środku, tak się upewniam. Jest. Więc mam nadzieję, że to będzie to. Mauzoleum. <laughs> Parapam, pam, param, pam, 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 pam. Udało się. Jakoś tak wszystko mi ostatnio wychodzi. Za pierwszym razem. Nie. Nie, nie, nie. Jak to się mówi? Nie zapeszając. E, potrzebny czas. Kwotę mamy wszystko. Potrzebny czas trzy pięć. Czas wymagany minuta pięćdziesiąt cztery. To wtedy trzeba być na styk. Mm. Kartoteka nam wzrosła i o jeden wytrych, więc to tak trochę słabo. Mm. Dobra, co mamy następne? E, następne jest zakła- następne są zakłady mięsne. Niespodzianka ma monopol na produkcję wszelakiego żarcia w puszkach. Właściciel interesu ma w mieście wielu wrogów, jednak jak dotąd nie udało y, się mu nic udowodnić. W jego wydaniu jedzenie z puszki jest naprawdę niezdrowe. Strach myśleć, co on tam dodaje. Zebrać łup wart około trzy i pół tysiąca. No to co? To od razu dajemy. Ja robię sobie próbną misję i zaraz wracam. Hej, tak więc jest, jestem już po tym próbnym nagraniu i y, potrzebuję wspólnika też do naciśnięcia dźwigni, ale ten wspólnik też musi sobie potwierać y, drzwi i okna. Tak więc y, clown dostał, w sumie oboje dostali po to samo. Tam widziałam, że nie trzeba nic do alarmów, więc powinno być ok. I teraz tak, tutaj też chodzi um, kolo, więc zrobiłabym tak, że w ogóle mm, zaczniemy od pójścia sobie klaunem. Tylko z tego, co pamię- z tego, co przed chwilą nawet widziałam, e, strażnik od razu też idzie. Czyli e, też mamy od razu na wejście straż. Już wam pokażę. Jest tu dwóch strażników. O, widzicie? I ten patrzy na te drzwi. Więc wydaje mi się, że tymi drzwiami nie... W... I ciekawe, czy on nas tu widzi. Wiecie co? Zakończę sobie tak na... Dobra. Cokolwiek wpisać, bo ciekawi mnie, czy on mnie widzi w tym miejscu. Nie, nie widzi. Dobra. Edytujemy plan, tak też można. I sobie przesuwamy do tego momentu, aż ten strażnik sobie idzie.
Idzie, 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 idzie. Ja sobie biorę klauna i idę z nim. I teraz tutaj jest taki drugi kolo, który właśnie chyba wychodzi i chyba mnie nie widział. Nie no, nie ma takiej opcji. Ale ta gra różnie, różnie bywa, wiecie. I on ledwo tutaj wyszedł, a my mu się tu wkradamy. O nie, o nie, o nie. Widzieliście? Widzieliście? Słyszalność była na czerwono. Muszę bardzo na to uważać, bo nawet jeżeli mnie nie zauważą, a ja, wiecie, złoma, złomu, złoma, będę napieprzać w okno, to mnie usłyszy. Są cichsze te, te rzeczy, ale dopiero jak sobie wejdzie, no, dopiero teraz. I teraz mnie nie słyszy. Mhm. Dobra. I teraz tak samo potraktujemy to złomu. Coś chyba mój kompan ma słaby... Yy... Widzicie? I on tu już wlazł. Z tego co kojarzę, tak? Kto to idzie? Nie, to idzie znowuż policjant. Tak. A my za ten czas, jak on tu sobie otwierał, zajmiemy się matem. Tak, on tu sobie otwierał, tak. Może być tak. Ja biorę mata i lecimy z koksem. Musimy, wejdziemy sobie tym samym wejściem, co drzwi są zamknięte. No, kapitalnie, powiem wam. Aha, on tu stoi. No, kapitalnie. Powiem wam, nie ma to tamto. Chyba że matem wejdę dopiero jak... Yy... Czekajcie. Póki mnie nie słyszy, a nie słyszy mnie na razie. Otworzyłam sobie okno. I teraz przydałoby mi się stąd z powrotem uciec, bo zaraz będzie szedł chyba policjant. Tak, i ja bym tak zrobiła, że tu sobie poczekam. Nie, nie idź do auta. Pod żadnym pozorem. Poczekam sobie, aż ten koleś stamtąd wyjdzie. To wydaje mi się będzie najbezpieczniejszą opcją. Idzie policjant. Aha. I idzie ten drugi kolo.
Nie zależy mi aż tak na czasie, żeby to wygrać w jakimś określonym tempie. Więc zajmiemy się... On już tu wlazł, dobra. Więc teraz idziemy tam do środka. Bo on sobie też tam będzie tylko... Też będzie sobie tam tylko stał. Te drzwi są otwarte i te drzwi są otwarte. I teraz ten mój clown stoi sobie w tym pomieszczeniu. I widzicie, do tych drzwi, tu gdzie jestem, zaraz widać mój czubek głowy, jest ten alarm. Dobra. Tylko czy to też jest na czas? Że on się na chwilę i z powrotem po jakimś czasie do góry podniesie? Czy to jest na stałe? To jest ciekawe.
Mówiła ci?
Chyba na stałe.
Jedno takie, a to Monika, Monika, Monika chyba miała
Tak, wyjdź, wyjdź. Co ty, debilu, robisz? Co ty robisz? Z kim ja żyję?
Nie, nie będę chodzić.
Dobra. On tu już wcisnął, obstawiam. Coś pogubiłam się już. Mówię wam, pogubiłam się. Eee, o wiele za długo mi to wszystko zajmuje. Nie wiem, czy przypadkiem nie powinnam tego alarmem wyłączyć. Coś mi się wydaje, że tak. Więc powiem wam, będzie kolorowo. Wydaje mi się, że najpierw muszę wyłączyć... Um, że najpierw muszę wyłączyć tą dźwignię, a następnie yy, do moim, do alarmów. Ojojoj, ma być w dół, jest w dół. No bo to coś mi się za prosto wygląda, żeby on tylko tu to dotknął.
Kto pierwszy, ja czy on? Żeby mi teraz policjant nie wyszedł za winkla. No nie, nie ma policjanta. No i ja bym to tak zrobiła, ale pewnie jest jakiś haczyk, bo to by było wszystko dużo za proste. Ładnie idzie, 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 idzie. Nie, nie. Boże, sterowanie. Dobijesz mnie. Bo zaraz wyjdzie ten koleś z tych drzwi, żeby on nas nie zobaczył. Kurde. Coraz bardziej na myślenie się to robi. <laughs> Mięsne. Coś mi się zdaje, że to, co przed chwilą mówiłam, że mam dobrą passę, to ta passa poszła się pieprzyć. Dobra, schowałam się. Gdzie on mnie widzi? Gdzie? Jak? To tam mnie nie widział, a tu mnie widzi. Jeszcze raz. Dobra, zrobiłam jeszcze raz ten plan. I troszeczkę inaczej, bo użyłam jednak tego sprzętu do alarmu. Ale że tu mnie nie widział, a tu mnie widział. Dobra. O. Ktoś zauważył wyłamane drzwi. Fuck. Które drzwi? Te drzwi? Jak mam tu wejść? Dobra, jeszcze raz. Nie wiem, może y, to robiłam łomem, tak? Robiłam to łomem? Dlaczego nie mogę cofnąć? Chciałabym zobaczyć co. Może robiłam to łomem? Jeszcze raz to sprawdzę, zaraz wracam. Dobra, <laughs> zmieniłam jeszcze raz. I y, jeszcze znalazłam drobne pieniążki, które też wzięłam. <sighs> No to ja już nie wiem.
Jedno pytanko. Pieprzyć wspólnika, ale wzięłam sobie to. Uszkodzenia tak. Uszkodzenia nie. Czyli nie mogę brać e, wytrychu, tak? Czy nie mogę brać świdru, tylko muszę wziąć wytrych. Więc tak teraz zrobię. No i mam nadzieję, że teraz już <laughs> będzie wszystko ok. Już zrobiłam mm, wytrychem. Mata nie ruszałam. O, idzie. O ile teraz jest dobrze, tylko widzę, że Mat już ma kartotekę wysoką. Ludzie, którzy grali w tą grę, może mi powiecie, czy ta kartoteka mi coś dużo daje? Bo teraz nie wiem, urosła mi o dziesięć. Jak ja ją mogę zmniejszyć? No bo Matowi zawsze będzie rosła przecież. Więc w ogóle po co mi jest ten kartoteka? Bo wytrych, sejfy, alarmy wiem, chodzi o szybkość. Im mam większy, tym szybciej będę otwierać. Już sejfy mi podskoczyły, przecież pierwsza misja hotel to była masakra. A, a, a kartoteka dużo mi to daje. Zebrałam, jak widzicie, cały łup, jaki można było. Tam jeszcze były monety, to sobie je wzięłam. Tam mało było, chyba stówka. Nie, no coś koło tego. W dwie minuty to było można przejść, ja przeszłam w cztery, plus oczywiście te wszystkie, o Jezu, jak ja to przejdę. Teraz czekajcie, zrobię sobie tylko szybki zapis, bo mnie wywala z tej gry, nie wiem, widzicie, na, tytuł to jest naj, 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 najnowsze. A w kolejnym odcinku zajmiemy się e, willą. Baron zamieszkuje niezwykle luksusową i odpowiednio strzeżoną willę. Gdzieś w tej posiadłości ma się znajdować zagadkowa karta wejściowa, która otworzy drzwi do... No tak, Daisy na pewno wie, do czego służy ta karta, prawda? Wykraść kartę wejściową. Czyli tutaj nie potrzebuję e, łupu zebrać, tylko ukraść kartę. A ciekawe, czy będzie jakiś łup. Może będzie. Ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku. Jeśli macie jakieś porady, jakieś, um, jakieś pomocne rady, co mogę następnie wziąć, na co muszę uważać, bardzo chętnie je wezmę pod uwagę, bo tak jak dzisiaj będziecie mieli to pocięte, ale yy, przez głupi yy, wytrych, nie, przez głupi świder przechodziłam misję trzy razy. <laughs> Ale to się wytnie. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i pa!